Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w naszych cudownych, pięknych progach. A witam jeszcze cudowniej wszystkie cudowne nasze panie, które dzisiaj mają wigilię swojego pięknego święta Dzień Kobiet. Dzisiaj świętujemy, jutro świętujemy, w Centrum Kultury świętujemy, kochane panie, od soboty. Kamiennogórzanki w sobotę, w niedzielę cudowny turniej tańca towarzyskiego. Dzisiaj fantastyczny spektakl, a jutro mam nadzieję, że finałem będzie świetny koncert zespołu Guns N' Groovers, ale nie o tym mówiąc. Mam nadzieję, że Państwa oferta Centrum Kultury przypadnie do gustu, a dzisiaj szalona komedia o małżeńskich perypetiach dziesięcioletniego stażu cudownych małżonków. Przed Państwem Zawód Małżeństwo!
Zapraszamy na spektakl Zawód Małżeństwo. Prosimy o wyłączenie telefonów komórkowych, niewykonywanie zdjęć i nienagrywanie spektaklu. Wszelkie podobieństwo bohaterów do osób znajdujących się na widowni jest przypadkowe. Za ewentualne rozwody i rozstania nie ponosimy odpowiedzialności. Życzymy Państwu miłego odbioru.
Jak dobrze wstać, skoro świt, jutrzenki blask, duszkiem pić, gdy w górze tam skowronek zacznie pryć. Jak dobrze wcześnie wstać dla tych chwil.
Agnieszka Wajs.
Paweł Gwizdała.
Przyjechaliśmy do Państwa ze Śląska i właściwie nie tylko. Część Śląska, część Małopolski. Jesteśmy artystami takimi pomieszanymi troszeczkę, ale zgranymi za to bardzo.
I z jakim programem przyjechaliście dzisiaj w przeddzień Dnia Kobiet?
No, w przeddzień Dnia Kobiet przyjechaliśmy z najlepszym możliwym spektaklem, z komedią o tematyce małżeńskiej pod wdzięcznym tytułem Zawód Małżeństwo.
Kochanie, ta praca mnie wykańcza. Mam już dość. Szef mnie nie lubi, koledzy się ze mnie śmieją.
No to mówię, no to weź i coś zmień.
No ale co ja mam zmienić, jak ja niczego nie potrafię?
Spektakl kierowany jest i do kobiet, i do mężczyzn, ponieważ są to relacje damsko-męskie pokazane trochę w takim krzywym zwierciadle, może nawet nie, wyjęte często z życia, śmieszne sytuacje, z którymi borykają się na co dzień różne pary, małżeństwa.
I ja muszę dodać do tego, że to jest w ogóle fantastyczne, dlatego że my, doświadczając w swoich małżeństwach tych różnych kłótni i sytuacji, bardzo często za bardzo się nimi emocjonujemy i nie potrafimy na nie spojrzeć z przymrużeniem oka. Natomiast gdy te pary przeżywają te same kłótnie w swoich domach, a potem przychodzą na nasz spektakl i widzą dokładnie te same sytuacje w naszym wydaniu aktorskim na scenie, to zupełnie inaczej wracają do domu i zupełnie inaczej patrzą na swoje małżeńskie spory i kłótnie. I bardzo często biorą głęboki oddech i po prostu wrzucają na luz, mówiąc kolokwialnie. Także myślę, że pokazywanie takich różnych kłótni i sporów małżeńskich jest ważne, żeby ludzie mogli właśnie z przymrużeniem oka spojrzeć czasami na swoje działania, na swoje życie. My jesteśmy zbyt przejęci po prostu naszym życiem. Gdybyśmy bardziej wyluzowali, żyłoby nam się po prostu lepiej i luźniej.
Mów, co chcesz, gdybyś się nie wiem jak starał. Uwierz mi, zrobię to lepiej niż ty.
Chyba nie.
Chyba tak.
Chyba nie.
Chyba tak.
Chyba nie.
Chyba tak. Chyba tak.
Rób co chcesz, ale wiedz, ja będę lepszy. W parę chwil mogę być lepszy niż ty.
Raczej nie.
Raczej tak.
Raczej nie.
Raczej tak.
Raczej nie.
Raczej tak. Raczej tak.
Jeżeli chodzi o ten luz, spodziewacie się jakiejś interakcji z widownią?
Och, ja myślę, że publiczność nie będzie miała troszeczkę wyjścia, dlatego że my ich tutaj wrzucamy na głęboką wodę.
Tak, będą interakcje. Nie wiem, czemu wskazujesz na mnie.
<laughs> Bo to ty będziesz za nie odpowiedzialny głównie.
Będziecie wywoływać publikę do siebie, czy?
Raczej będziemy my wychodzić do nich. Oczywiście też będziemy wywoływać jakieś reakcje, jakieś odpowiedzi, jakieś podpowiedzi dla nas w czasie spektaklu, ale ostatecznie też wychodzimy do publiczności w bezpośrednio bliskim kontakcie z nimi.
Także nie pozostawiamy im właściwie wyboru. Gdybyśmy ich postanowili wywołać na scenie, oni mogliby nam odmówić. Nie pozostawiamy wyboru. Wychodzimy do nich, stawiamy ich przed faktem dokonanym.
O jednej tylko śnie, tej jednej wymarzonej, dam serce me.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczyny całować chcę. Lecz przyznam się, o jednej tylko śnię, tę kochać chcę.
Pierwszy raz jesteście w Kamiennej Górze, tak?
Tak, pierwszy raz mamy przyjemność gościć w Kamiennej Górze, ale muszę powiedzieć, że już nam się podoba. Już usłyszeliśmy mnóstwo wspaniałych historii o Kamiennej Górze i miejsc, które można tutaj odwiedzić, także na pewno wrócimy, być może nawet prywatnie, choć mamy nadzieję, że to początek naszej współpracy z Centrum Kultury, bo bardzo cenimy sobie tak otwartą współpracę i tak cudowne miejsca, jakim jest właśnie Centrum Kultury.
No na koniec kamera, minuta dla was, jeżeli coś chcecie przekazać.
Tak, chcemy przekazać, drodzy widzowie telewizji Kamienna Góra. Przede wszystkim chcemy Was serdecznie pozdrowić i chcemy Wam powiedzieć, żebyście po prostu nie kłócili się w swoich małżeństwach, a jeżeli się kłócicie, to nigdy nie kończcie dnia bez zgody.
Bez zgody.
To musisz tak od razu te brunetki i blondynki całować wszystkie przy okazji?
Ale ja nie całuję. Tylko śpiewam, że całuję. Że całować chcę.
Czyli o mnie też nie śnisz, tylko śpiewasz, że śnisz.
Przecież śnię, śnię o tobie, no na litość.
Tak jak w tej piosence?
Właśnie, właśnie tak jak w tej piosence.
Czyli te brunetki też jednak całujesz. No musi być jakaś konsekwencja, kochanie.
Dzień Kobiet trwa cały rok. To przede wszystkim. Wszystkim kobietom życzymy wszystkiego wspaniałego.
Wcale nie.